Knock.
Tak, tu mam chłopa na blisko? Dajmy go.
Widzę, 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 widzę.
Zdjąłem ich. Czy to ty?
Ja zdjąłem.
Dobra, nice. Musimy się na wyspę dostać. Tutaj mamy łódkę.
Nie, nie na wyspę, co ty, chłopie? Nie na wyspę.
Nie?
Nie, tu.
Dobra. To mi się poryło to.
Grajmy klip chyba.
Nie mam apteczek jakby.
Ja rzucę, ja mam cztery.
Zablokowałem.
No ja też. Tylko się schowam jeszcze gdzieś tutaj.
To rzuć mi może jedną.
No, się schowam tylko. Bo ten z pleców może nas jeszcze wylecieć.
Ja patrzę, ale...
Z tamtej strony. To ci, ci rzucę dwie, masz dwie.
Na sto dwadzieścia dwa mam. Nad nami.
Nie.
Gdzieś widziałem. A widzę, tu przy drzewie.
Tak. Knock jeden.
I te, tak, tak, tak. Leży.
Nice. I tam jeszcze za, za Markiem moim.
Tak, gdzieś widziałem, gdzieś uciekał.
Tu, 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 tu się przyciągnął.
Tak?
Ten zielony, to jest chyba ten z miasta.
Tak, tak, tak.
To jest ten zielony z miasta chyba.
Patrzę, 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 patrzę. Tamten insta dead.
Idę od prawej troszeczkę.
Idź, idź, ja jestem wcelowany, patrzę na te bale cały czas.
Zobacz kąt.
Zero ruchu. Jest, rusza się. Dostał. Dostał, nice.
Leży. To, to chyba najważniejszego zabiliśmy.
Chyba.
Mimo.
Miał apteczki.
Dobra, pod samolot musimy iść trochę.
Ale skiny mieli. Ten chłop miał dużo skin. Jest tam yy, dwu, czterech typa. Patrz, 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 patrz.
Widzę. O kurwa, zjebałem. Jednego hita tylko trafiłem.
Mamy lipę.
No, chodź pod samolot, chodź pod helkę znaczy się.
A.
Chodź, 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 ja już cofnąłem.
Oni też tam będą.
Ale zajmiemy sobie pierwsi pozycję, na przykład tu.
E, są koło mnie już, są koło mnie.
Tu jeden.
Widzę?
Ja nikogo. Nie widzę nikogo.
A, zjebałem. Ta D M R ka jest chujowa, powiem szczerze. Nie polecam jej.
Na blisko. Lewo. I z prawej.
Od prawej? Twojej? Ja nie mam jak podejść, nie mam jak podejść.
Jed... Dobra.
Nie mam jak podejść.
Obiłem.
Muszę zejść na dół.
Gdzieś na zielonym. Gdzieś na zielonym jest dwóch.
Widzę, widzę. Knock.
Tak, a tu mam chłopa na blisko? Dajmy go.
Widzę, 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 widzę.
Zdjąłem ich. Czy to ty?
Ja zdjąłem.
Dobra, nice. To ja, jakby co.
Ja też dobiłem swojego.
Jest tam. Minus.
Nice.
E, czekaj, zobaczymy, ilu zostało.
Dwóch, niby.
No, dlatego mówię. Zobacz, co w dwójkę żeśmy sami zrobili. <laughs> Boże. Ja sobie chyba to zapiszę. A, ammo muszę.
Ale mówię, tak, G dwadzieścia osiem to jest... Kurczę, nie, słabo.
Gówno, tak?
D M R ka, no. To tak jakbyś grał S L R-ką w P U B G.
Dobra. O nie. Gówno.
Bo ma taki odrzut między pestkami.
Dobra. Co ja zrobię? Ja stanę tu za murkiem i ghosta walę teraz.
O właśnie, przecież ja mam tego drona. Wbijam drona.
Dwóch. Sami zostaliśmy chyba, tak?
A no chyba tak.
Tak, dwóch. No to my, nie ma nikogo, chodź.
To bez sensu takie coś, ty.
Nie, bo to pierwsze...
Pokazuje, że czterech.
Nie, to z lewej to jest ilu zabiliśmy.
Nie, ja wiem, ale wcześniej było czterech graczy onboarded.
Aha. A. Dobra, no. <laughs> Sami żeśmy ugrali.
Kurna, ty mówisz, że tam cała czwórka idzie. Ja myślę, taki kurna już spocony, nie? A to easy, stary.
Easy, moment.
Lol. Ale mnie wyjebało.
Do nas?
Sam damage.
A bo gościu na tobie był. Lol. X D.
Ja nie widziałem. <laughs> Ja sobie jadę po prostu.
No, nad nim, nad nim przejechałeś. On wychylił, no nie żyje, dostał w łeb.
Dobiłeś go? Ty w sumie może masz rację. Iść tam górkę złapać. Jadą.
Już jedzie.
S, S E. Hmm.
Jak podjadą wystarczająco blisko, to można. O.
Tam o na przykład.
Tam chcesz?
No właśnie nie wiem, ty chyba to widziałeś.
Oni chyba tam pojechali teraz.
Nie wiadomo, gdzie ta helka będzie. E, dwa dropy obok siebie spadły. No, patrz, mówiłem.
Obok nich, to dawaj mu.
<laughs> Prawie, że. Dobra, jadę bardziej koło ciebie.
Tam chyba drop jest? A nie, to coś tam jest.
Tutaj, no to możemy zająć, no, dobra pozycja. W sumie. Jak tam nikt na plecy nie wejdzie, to jest git.
No. Jeszcze dobra.
Ja mam snajpę z tłumikiem. Ty też, chyba, nie?
Nie, nie mam tłumiku.
Mam wektora, zobaczymy, jak się wektor sprawdzi. Jak się okaże, że to gówno, to...
Na blisko raczej dobrze. Gorzej na daleko.
Ten drop sam zgasł. Więc nie wiem, czy ktoś go podniósł, tamten spadł w tym samym czasie, a się dłużej pali. Więc nie wiem, czy był zebrany. dwanaście osób, dziesięć typa zostało. Jakbyś ten yy, tracił H P, to stań gdzieś obok mnie nieruchomo, to cię podleczę, będzie ci się cały czas H P regenerować. Z lewej nikogo nie ma?
Patrzyłem, ale minutę temu.
A masz może radar, czy nie?
Nie. A w sumie mam tego, mogę sobie polatać.
A co masz?
Poczekaj.
No nie wiem. Kitraj się gdzieś, ale tak.
Ta, jestem, jestem.
Attention everyone. This helicopter will only stay for a short period of time.
Z prawej ktoś strzelił.
There are four seats. Please board as soon as possible. I repeat, there are only four seats.
Gdzieś tam daleko z hila.
Please board as soon as possible.
Tu są. Masz, oznaczyłem dwóch typa.
Typa ma na blisko.
Nice.
O, ale logi.
Ta, prawa.
Where? Do ciebie?
Ta, z, ze stacji gdzieś. Spoko, spoko, spoko. O.
Rzuciłem najdę. Dostał najdem.
Knock.
Gdzie jest ziomek? Widzisz może? Tam.
Nie wiem, ale, ale przy helce było dwóch jak coś.
Tak, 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 tak.
Tam.
Chłop nas podchodzi z prawej całkowicie. Gdzieś tu, widzę go.
Dostał. Jeden, jeden na trzech.
Lewej nie.
Dwóch na trzech, sorry. Dobra, trzeba patrzeć. Widzisz coś?
Nie.
Nie. Ej, plecy, plecy, tam. I ten jeden po prawej, tak jak mówiłem.
Tak, widzę.
O, damy radę. Rzucam tam najda przede mną. Masz go?
Nie, nie widzę go.
Widzę.
Nice.
Muszę się leczyć.
Ostatni przy zonie.
Bo padnę, padnę, padnę jak ten.
Możesz wchodzić.
Nie, czekamy. Chcę go wykończyć.
On gdzieś do lewej idzie.
Chcę go wykończyć, nie ma co, idę. Widzisz go? Tu gdzieś, na dole.
Nie.
Tak, gdzieś przed nami, w krzakach.
To jest. Co?
Mamy to. No jest git. Dobry wektor, nie powiem.
Na blisko, tak.
Na blisko tak, na daleko nie.
All personnel on board, prepare for takeoff. I repeat, prepare for takeoff.
Jest, gość leci. Dwóch.
Gdzie?
To ty strzelasz tak?
Nie.
To kto to tak strzelał? R siedemset z lewej.
Nie wiem.
Ty, bo wylądowali na plaży. Tak było. Do mnie. Yy, tu jest na górce. Potrzebuję helpa. To on do mnie strzelał, dobra. Jest tu.
Nie widzę.
Teraz będziesz widział. Jest tam, dostanie nade'em na drzewo. Dostał knockdown.
Nice.
I drugi, nie podchodź tam.
Prawej, jest dom.
W domku, no.
Zamknięty.
On miał jakąś dobrą snajpę, ten chłop. Gówno nie snajpę miał. Lunetę cztery, dobra, ja sobie wypożyczę.
Ja już mam.
Chłopy. Chłopy, chłopy się cofnęli na nas.
Nice.
Ktoś jeszcze strzela.
Te domki cały czas będą walić.
Żebym widział, kurwa, to by było super. A, tam jest.
No ja przez ten też nie widzę.
Na dachu. Plecy, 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 plecy.
Jedno H P mam.
Podleczyć cię? Insta?
Nie, już leczę.
A, bo tutaj z tej wiochy. Ja mam minutę.
Minuta, pamiętaj.
Dobra. Ja. Na blisko mamy. Tu, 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 tu jest.
Dobra.
Patrzę, bo tutaj coś było. Tu, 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 tu jeszcze. Uważaj od swojej strony, uważaj. Przepraszam.
No.
To to? To kogoś mam tu chyba.
Insta.
Mam tu. Dwóch typa mam. A, dobra, to ten. Jezu, ol.
Pamiętajcie, s- poza strefą chyba jeszcze jesteście.
Tak. Oni tu przyjdą. On mnie wystraszył, ten gościu. To z lewej chyba nie mamy nikogo. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
A domki?
No, my będziemy mieli helkę. Dasz radę?
Tak, jadę, jadę.
Nie wiem jak tutaj, tak naprawdę. Tutaj nie jestem pewny, serio.
To ja bym ten, ten domek im złapał i tamtych trzymał.
Mówisz?
No pewnie. Lecą, już lecą na domki. Na domki już lecą. Na gliderach.
Tutaj?
Ta. Dostał jeden.
Gdzie masz?
Tu za, za tym. Za murkiem. Coś rzucił?
Nade, dwa najdy mam przed sobą. Na daleko nic nie zrobię, mam... Plecy? Plecy jeszcze będą. Ja trochę skrócę, trochę skrócę.
Insta dwóch.
To samo. To samo zrobiłem z tobą, nice. E, to plecy jeszcze. Tam jak wcześniej, bo walili do nas. Idę do ciebie. Najlepiej tak będzie.
To jakby tu skałkę podejść na lewo.
Ja na prawo podchodzę. Przy helce. Jest git?
Leży.
Attention everyone. This helicopter will only stay for a short period of time. There are four seats.
Dwóch mamy tylko.
Please board as soon as possible. I repeat, there are only four seats.
Tak.
Please board as soon as possible.
Powinno być wygrane, ale...
Z mojej strony nie widzę nic.
Mam, widzę. Jeden został. Tak naprawdę.
Jest tu.
Gdzie? Tak, widzę. Koniec. Piękny mecz na zakończenie. <laughs> Ilu miałeś?
Sześciu.
Tam pięciu.
Can't wait any longer. All personnel on board, prepare for takeoff.
Zajebiście.
I repeat, prepare to take off.
I cyk, helikopter w strefę wleciał. No, tylko teraz nam dało random. A tak to było.
Ale chyba też niewiele zrobił w sumie ten random.
No, więcej my zrobiliśmy. Dobra, możemy ostatnio.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.